Oto Kwiatek, czyli jeden z nowszych twórców commentary. Dosłownie chwilę temu stworzył on film. O, i patrz na to, jestem w miniaturce. Częściowo ten film już obejrzałem i Kwiatek trochę pierdolisz farmazony. Dlatego w tym filmie zamierzam odpowiedzieć mu na to, co on tam gada, przedstawić moje alternatywne spojrzenie na całą sprawę. A więc dobra widzowie, od samego początku, żeby nie było, muszę na start powiedzieć, że Kwiatek no robi ciekawe filmy. Osobiście do niego nic nie mam. Jeszcze to myślę, że warto powiedzieć. Dobra, więc zacznijmy.
Siema, z tej strony Kwiatek. W dzisiejszym odcinku troszkę nietypowo. Przydałoby się w ogóle zacząć, dlaczego ja tworzę filmy, bo robię coś też na zasadzie commentary. Ja ogólnie już od początku wiedziałem, że moje filmy nie za dużo zmienią. Traktuję to po prostu od początku jak takie luźne filmy, które może ktoś sobie obejrzeć dla beki, może ktoś tam, jakaś grupka osób się znajdzie, która jakieś będzie miała przemyślenia po moim filmie, ale na pewno nie traktowałem tego wszystkiego jako niesamowitą misję społeczną.
Dobra, Kwiatek, bardzo ciekawy start, ale już do niego mogę troszeczkę się dowalić, bo to brzmi troszeczkę, jakby twoje filmy były fajne, one były cacy, one były bardzo dobre, to jest opinia waszego kolegi Kwiatka, ale tamci inni commentary, oni mają misję, oni się czują lepsi, tak to trochę wybrzmiewa. Nie wiem, czy to było twoją intencją, ale Kwiatek, od razu ci powiem, bo jeżeli to było twoją intencją, to ci coś powiem. Moje dwa najbardziej popularne filmy to jest po prostu moja, można powiedzieć, opinia na jakiś temat. Tym pokazuję możliwości oszukiwania i pokazuję kilka dowodów osób, które w 100% oszukiwały, a cała ta końcówka to była moja opinia na temat ustawionych filmów, a ten film to jest ponownie moja znowu opinia na temat kradnięcia, nie kradnięcia, kto kradnie, czym jest w ogóle kradnięcie, takie debatowanie z samym sobą na ten temat. Tak samo mój drugi najnowszy film, czyli co by było, gdybyś był pierwszym graczem Minecrafta, to jest w 100% moja opinia na podstawie tego, co gra nam daje. Więc tak samo jak ja robię po prostu jakąś opinię, tak samo ty dajesz jakąś opinię na dany temat, bo tak działa commentary. Każdy przedstawia swoją opinię na dany temat. Więc troszeczkę nie rozumiem, dlaczego przedstawiłeś siebie inaczej od reszty osób commentary. Trochę według mnie dziwne.
Ale dobra, Kwiatek, o co ci chodzi? Mianowicie commentary minecraftowe najzwyczajniej w świecie absolutnie nie działa. Zobacz
To jest bardzo mocny argument. To jest jak powiedzenie, cała wasza branża nie działa. To ma zero progresu, nigdy nic się nie dzieje. Mam nadzieję, że ma on na to bardzo, bardzo mocny argument.
sobie na twórców, którzy mieli jakieś tam dramy. Mamy na przykład takiego Diviego, na którego temat przecież powstało tyle filmów, że normalnie można byłoby z tego skleić całą serię.
I wiecie co? Sprawdziłem sobie. Wpiszmy sobie divi Drama. I więc tak, jest jeden film mój, jest jeden film mój. Jest tidzimi, który ogląda jego film. Jest film newsowy, nie commentary, więc on się nie zalicza. Jest kolejny film newsowy, nie commentary. I pewnie jeżeli poskroluję, mamy jeszcze jeden film commentary. I jeżeli poskrolowałbym, pewnie znalazłbym film cpotworka, ale jest to film newsowy. Mam nadzieję, Kwiatek, że nie masz na myśli dużej ilości filmów jako dużej ilości newsów na temat Diviego. Bo wiesz, newsy działają w taki sposób, że jeżeli coś się dzieje, to oni o tym mówią. Więc jeżeli dużo się dzieje na temat jakiegoś twórcy, To dużo o tym mówią, dlatego jest dużo filmów. Tak samo jak ty na przykład zrobiłeś 3 filmy o tym, że idziesz do sądu, nie? Myślę, że rozumiesz ten temat.
A jego wyświetlenia w sumie są absolutnie takie same, jak nawet się teraz nie trzyma troszkę lepiej.
Wiesz, Divi zrobił coś takiego, co według mnie minimalnie może jest głupie, ale co najmniej ciekawe. Divi zmienił content z dosyć widać, że kradziony, na tego za bardzo nie ma, więc ludzie nie wiedzą, że jest to kradziony content. Czyli tak dosyć można powiedzieć uciekł. Tak samo jeżeli porównasz sobie filmy, tutaj mniej więcej on miał dramę, tutaj nie do końca miał dramę. Jeżeli porównasz sobie tutaj wyświetlenia, a tutaj wyświetlenia, no to jest różnica i nie możemy udawać, że tak nie było. Pamiętam, jak na początku on z tych filmów dostał po 30k, nie więcej wyświetleń. Divi jednak dalej srał filmami, więc ludzie zapominają po uznajmy roku i też większość osób myśli, że teraz Divi nie kradnie, więc tu jest jeszcze dokładnie taka sama rzecz. Tak samo w stanie aktualnym, jak Divi ma kanał, jeżeli by chciał zrobić cokolwiek innego, zacząć własny serwer, czy jeżeli chciałby mieć jakieś promocje rzeczy na filmie, albo swoją rzecz promować, to też miałby dużą, dużą ilość kontrowersji na tym temacie, prawda? Jeżeli na przykład chcesz mieć segment sponsorowany na filmie, to raczej nie możesz być dramowy, prawda? Więc Divi aktualnie tak się upierdzielił, że wątpię, aby miał kiedykolwiek sponsora na jakimś filmie. Więc tutaj zawsze też wchodzi taka sytuacja. To nie są zawsze wyświetlenia, trzeba myśleć troszeczkę głębiej.
Nie jest on jedynym takim przypadkiem, bo przecież nawet niedawna drama z Pikczem czy z Fomim, czy ona jakiekolwiek zmiany wprowadzi, nie wydaje mi się.
Okej, Fomi jako tako dramy nie miał. Miał on pojedyncze newsy na temat jego osoby, prawda? Ale jak łatwo można zobaczyć, czego oczywiście Kwiatek nie sprawdził, zmienił on chociaż miniaturkę. Bo wcześniej też była podpierdzielona, jest to minimalna zmiana, a jeżeli popatrzymy, od momentu jak zaczął on mieć dramy, to przestał on mieć milionowe filmy. Coś się dzieje, coś się zmienia. Widzowie zaczynają cokolwiek ogarniać, więc nie do końca rozumiem tego argumentu. Tak samo, popatrzmy na więcej kanałów. Najświeższy przypadek, jaki mam w głowie, jest to albowiem mój film na Meksiaka. Jeżeli zeskrolujemy troszeczkę niżej, patrzcie na to. Meksiak wypowiada się, przeprasza za to, co zrobił i film usunął. Co to oznacza? Że jednak filmy te coś dają. Popatrzmy dalej. Weźmy na przykład jeszcze Blueda. Blued, czyli twórca, który kompletnie zaprzestał nagrywania na swoim głównym kanale filmów, dlatego że miał dramę. Usunął on swoje wszystkie ukradzione filmy, albo przynajmniej jak w tym przypadku zmienił miniaturkę. Co to oznacza? Że to, co robi commentary, czasami jednak coś daje Kwiatek. Czasami to jednak coś daje. I oczywiście możesz w tym przypadku dać pikcza. Jednak będąc z tobą szczery, ile ta drama Pikczowi dała? Ma on po 20 tysięcy teraz wyświetleń na filmie, tu ma 20, tu mu trochę poszło, tu była drama, nie? Ale on z tego filmu zarobił? Mało, bo na pewno czas oglądania miał on tragiczny. Tak samo stara się teraz Bluma zrobić, ale wiesz co ci powiem? Z Bluma ludzie mu pouciekali, ponieważ nie chcieli być z kimś, kto kradnie filmy. Wiesz co to znaczy? Że dramy jednak czasem coś dają. Oczywiście nie dla każdego, jak w przypadku Diviego, ale jednak widzowie zapamiętują sobie, o, tego chłopa nie lubimy, tego nie lubimy, z nimi nie chcemy mieć kontaktu, I to ludzie pamiętają.
Można pewnie tutaj przytoczyć jeszcze 10 innych youtuberów, których temat był już poruszony na polskiej scenie. Tak naprawdę zjawisko podpieprzania filmów z zagranicy nigdy nie będzie miało swojego końca, ponieważ w rzeczywistości nawet jeżeli ktoś nagra film, to to może nawet czasami im bardziej pomóc niż zaszkodzić. Nie ma żadnych konsekwencji tak naprawdę.
Jak pokazałem już wcześniej, jednak to czasem coś może zmienić.
Wyżej może mu podbić zasięgi. Jedyną rzeczą tak naprawdę, którą możecie zrobić, to nie dawanie im atencji. I tutaj też dochodzi do takiego śmiesznego paradoksu commentary, który w ogóle nie dotyczy tylko Minecrafta, ale całego gatunku tego typu filmów, a mianowicie taki dylemat pomiędzy tym, czy nagrywać film na kogoś temat i dawać mu w ten sposób atencję, o którą może mu chodzić, czy na przykład lepiej to przemilczeć, żeby nie dostawał tej atencji, ale w ten sposób na przykład nie będziecie uświadamiać swoich widzów o takim zjawisku. W
I tutaj też wchodzi twoja sytuacja, bo mówisz, że robienie na kogoś filmu może dać atencję danej osobie. No i co? To wychodziłoby, że wszystkie te filmy, które robisz, też dają atencję tym ludziom. Więc nie wiem do końca, po co dałeś ten argument, co nie? Bo to działa w dwie strony.
dodatku pojawia się tutaj kolejna kwestia, ponieważ zazwyczaj jest to też ten problem, że sprawa dotyczy się tego samego, a mianowicie podpieprzania filmów z zagranicy. Wydaje mi się, że absolutnie każdy już ma podziurki w nosie tego tematu. Oczywiście nie mówię, że to, że ktoś podpieprza filmy, to jest dobrze, ponieważ sam już jakiś czas temu poruszałem na przykład takich twórców. Uważam, że mówienie o tym jest dobre, ale tak naprawdę w rzeczywistości nie ma to żadnego skutku.
No to sekundę, skoro nie ma to skutku i nie jest to dobre, to po co ten film zrobiłeś? Nie do końca rozumiem argumentacji tutaj.
Ponieważ najzwyczajniej w świecie Minecraft Commentary nie ma żadnych zasięgów w zestawieniu z filmami zwykłymi. Weźmy sobie na przykład taki najpopularniejszy kanał cpotworek, czyli chyba największy tego typu kanał Minecraft w Polsce. No ma on tu wyświetlenia rzędu około 30 tysięcy mniej więcej.
Dlaczego dajesz cpotworka? Cpotworek nie robi commentary. Cpotworek robi głównie newsy. Z kawałkami commentary, ale jego główny content to są newsy. Jeżeli chcesz wziąć stricte commentary, no to miałeś mnie na miniaturce, więc myślę, że warto byłoby może pokazać ten film, albo ten film, albo chociaż ten film, nie? 135 porównując 30 tysięcy wyświetleń, to jest różnica. Ale nawet jeżeli zakładamy, że Kwiatek uznaje news jako commentary, to pokaż, ale bowiem jamjestjakuba, który ma 200 tysięcy wyświetleń na newsach o divi. Więc kolego, dlaczego pokazujesz tylko cpotworka? Trochę bez sensu.
Czasami jest to troszkę więcej. Natomiast wejdźmy sobie na kanał takiego Diviego jeszcze raz i mamy tutaj wyświetlenia 200 koła, 300 koła. Także naprawdę jest to malutki procent, a te widownie się w żadnym, absolutnie żadnym stopniu nie pokrywają.
Dlaczego zakładasz, że się nie pokrywają? To jest po prostu kłamstwo. Dla przykładu, to jest mój film o Divim i zobacz, jaki jest jeden z topowych filmów, który promuje ten film. Jest to właśnie film Diviego na temat Superflat. To oznacza, że jednak jest jakieś pokrewieństwo między commentary a filmami z Minecrafta. Wiesz dlaczego? Bo robimy commentary z Minecrafta, więc widzowie Minecrafta oglądają te filmy. Patrzmy, na jakie kanały oglądają Moi widzowie. Jest to kanał Slop z shortami i Minecraft. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Wiesz, co to oznacza? Że widzowie, nawet commentary, oglądają Minecrafta. Nie wiem, dlaczego uznałeś, że tak nie jest. Bo samemu możesz zobaczyć w statystykach, czy to, co mówisz, jest prawdą, czy nie.
I myślę, że to się raczej nie zmieni, że Minecraft Commentary nie ma żadnej większej szansy na takie wybicie się, niż właśnie te jakieś parę dziesiąt koła wyświetleń, z tego względu, że jest to po prostu zbyt nudne dla przeciętnego widza Minecrafta, który ma na przykład 8 lat i ma mózg przeryty jakimiś tam wstawkami dopaminowymi z TikToka i musi mieć co 5 sekund przejście, bo inaczej nie wytrzyma. I wytrzymanie na przykład 15 minut lub 20 słuchając po prostu jakiegoś gościa, który gada, a w tle się nic nie dzieje, no to jest za dużo.
Tak, ale ja mam problem do ciebie w tym momencie. Dlaczego mówisz o własnych filmach? Bo aktualnie mówisz o własnych filmach. Twoje filmy to jest ty grający sobie teraz w Minecrafta i coś gadający, co nie? Ale dobra, weźmy na przykład mój film. Patrzcie na to, przejścia, coś się dzieje, psu się świecą jajca. O mój Boże. Pójdźmy dalej. U, film jest Jam jest Jakuba. O, patrzcie, jakieś przejścia, co się dzieje na ekranie. Kwiatek, słuchaj mordo, lubię cię, niektóre filmy naprawdę masz fajne, ale naprawdę w niektórych momentach dzisiaj farmazoniłeś. Trochę tak jakbyś patrzył na własny kanał i podstawiał to, co mówisz, do innych kanałów. Nie do końca rozumiem dlaczego.
Do tego dochodzi też tutaj drugi fakt, a mianowicie to, że twórcy Minecraftowi są tak zamkniętym gronem, że po prostu każdy boi się nagrywać filmy na siebie.
Jest to częściowo prawda, nie można zaprzeczyć, jest to fajny argumencik, ale kurde, będę się dalej dowalał, bo jestem w miniaturce. W tym albumie filmie dowaliłem się do ludzi z, no co jak co, czołówki minecraftowej. Mówiłem o Piterze, mówiłem o Jamie Jakubie, mówiłem o Fomim, youtuberach ogromnych. Ale wiesz, co się okazuje? Że można po prostu mówić o ludziach. Dziwna sytuacja, co nie? Ale masz rację w tym, większość osób lubi sobie siedzieć w gronie minecraftowym i nie lubi, powiedzmy, tu, tu, tu czy tu wytykać palcami. Jest to w 100% prawda i teraz się zgodzę z tobą.
Zbyt mało twórców na polskiej scenie Minecraftowej. Takie kółko wzajemnej adoracji, czajcie to.
Z drugiej strony, teraz mi się jeszcze przypomniało, popatrzmy na tidzimiego. On sam w sobie mówił, on sam na przykład w sobie mówił na wielu streamach, że on nie siedzi w żadnej z pól, uznajmy, Minecraftowych, nie? Że on nie ma przyjaciół, on jest sam, on ma kompletnie wywalone na innych, prawda? I na przykład, jeżeli on by też więcej komentarzy robił, na razie ma jeden film o pikczu, myślę, że mógłby on być mocnym zawodnikiem, bo jego nie obchodzą inne osoby i wtedy mógłby mówić to, co się, uznajmy, dzieje według jego opinii.
Chodzi mi o fakt bronienia tego wszystkiego po raz kolejny, ponieważ nie uważam, że to jest dobre, uważam, że to jest bardzo złe i powinno się to tępić. Tylko po prostu uważam, że w naszym community są o wiele ważniejsze rzeczy i ciekawsze niż to, że ktoś znowu podpieprzył miniaturkę z zagranicy.
To Kwiatek, mam dla ciebie dobrą informację. Nie tylko na tym polega commentary. Dla przykładu, ludzie robią filmy na temat Gencasha, na przykład Axot, prawda? Zrobił tutaj film i tutaj film na temat Gencashu. Ma on ponad 100 tysięcy wyświetleń z filmu na Gencash. I powiem ci coś, ja też robię teraz film na Gencash, robię go od 8 <laughs> miesięcy, bardzo dobry jestem, bardzo szybki. Jeżeli nie będziesz patrzył na tych mainstreamowych komentarzy, a bardziej newsów jak cpotworek, UX Live i tak dalej, To są filmy, commentary na różne tematy. I 100 tysięcy wyświetleń to jest naprawdę fajny wynik. Ale będąc tą szczery, na razie jest dosyć delikatnie na tym Minecraftowym YouTubie, bo jakby o czym my tutaj mamy powiedzieć, nie? Zobaczmy. Dajesz dramę z zagranicy, która okazała się kłamstwem, nagrywasz o kradnięciu, nagrywasz o czymś, co już było, robisz film taki, który ja zrobiłem, robisz filmy o pozwie. Na razie na Minecrafcie nikt nie pisze do czternastek, przynajmniej nie dostałem o tej informacji. Jeżeli coś się dzieje, to piszcie, zalewajcie moje DM-y. Ja o tym nagram. Nie odpierdziela się nic aż tak mocnego. Jedyna mocna sprawa, jaka była, to z Afikiem. Ale Afik wytłumaczył się z tej całej sytuacji, prawda? I ja jako osoba, która posiada screenshoty na dosłownie wszystko i cały zapis Discorda, no będę z tobą szczery, dobrze, że nikt za bardzo nie wchodził aż tak bardzo w tą sprawę, bo to taki nothing burger był, szczerze mówiąc.
Też co by nie mówić, te podpieprzenie miniaturki w żaden sposób na przykład nie szkodzi widzowi, to szkodzi głównie temu twórcy, od którego zostało to zabrane. Ja na przykład, jeżeli widzę, że ktoś znowu zajebał film z zagranicy i powstał na ten temat film, mi się tego nie chce oglądać. Tak.
Ale pomyśl, wiesz, że ktoś zajebał, czyli podświadomie będziesz takie, on kradnie filmy, on nie jest fajnym chłopem, nie będę go oglądał. I myślę, że to jest najważniejszą rzeczą co do osób, które tworzą commentary, przynajmniej w tej niszy, w której ja siedzę, że widz zapamiętuje, o, ten youtuber nie jest zbyt fajny, nie warto go oglądać. I myślę, że to jest ta najważniejsza sprawa całości. I żeby widzowie też tego nie zrozumieli źle, nie mam najmniejszego problemu do Kwiatka. On robi filmy takie, jakie sobie chce i wyraża swoją opinię, a ja robię sobie filmy takie, jakie chcemy. Każdy youtuber ma prawo mieć osobną opinię od innego youtubera. I nie ma w tym najmniejszego problemu. A tak naprawdę, Kwiatek, rozpoczynam w tym momencie dramę tobie, śmierdzisz, żeby wygrać dramę, musisz rozpykać mnie w 1v1 w Crystal PvP. Przygotuj się, masz tydzień na trening, a wy, nie wiem, boostujcie ten film, nie wiem, co to za funkcja, którą YouTube dodał, siema.